Dzień dobry kochani, witam się z Wami ponownie na moim kanale. Tydzień mnie nie było, słuchajcie, musiałam zebrać myśli w tej nowej, przedziwnej sytuacji, także musiałam się troszkę od social mediów i od wszystkiego odciąć, także był mi ten tydzień bardzo potrzebny, nawet więcej niż tydzień. Także mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale teraz wracam do Was z pomysłami na to, żeby ten nasz dzień świstaka nieco urozmaicić i żeby dać sobie takie poczucie celu i tego, że ten czas czemuś może posłużyć, coś nam może dać, po prostu obrócić te złe sytuacje w coś dobrego, z korzyścią dla nas. No i dla mnie to, co bardzo mi pomogło, to siedząc w domu dzień w dzień, już drugi czy trzeci tydzień, to, co mi pomogło, to było stworzenie sobie rutyny. Całkiem nowej rutyny, no bo jednak z domu nie wychodzę, a kiedyś wychodziłam mimo wszystko. Może też nie jakoś bardzo dużo, bo jestem domatorem i introwertykiem. Surprise, surprise. Teraz siedzę non-stop w domu, także musiałam sobie od początku wszystko wymyślić. Ale powiem Wam, że bardzo lubię moją nową rutynę i faktycznie mam takie poczucie względnej normalności dzięki niej. A dzięki temu też dosyć duży spokój wewnętrzny, mimo tego, co tam się za oknem dzieje. Także co? Zaczynamy. I słuchajcie, mam 5-6 takich rzeczy. Niektóre są całkiem nowe, niektóre już były, ale zostały zintensyfikowane, które sobie wprowadziłam w tych dziwnych dniach covidowych. Zacznijmy może od tego, że postawiłam sobie kilka celów. Pieseł. Siedzimy w domu, nie wychodzimy, nie widujemy się z ludźmi. To jest idealny czas na to, żeby robić rzeczy, na które kiedyś, może nie tyle, że nie było czasu, ale jednak to wychodzenie z domu trochę w nich przeszkadzało. Ja nie ukrywam, że u mnie wcale nie jest tak, że u mnie tego czasu nagle zrobiło się bardzo dużo. Nie. Jest go troszkę więcej, owszem, natomiast nie jest to jakieś szaleństwo na zasadzie, że teraz to już całymi dniami siedzę, oglądam Netflix i obżeram się chipsami. Nie, nie, nie. I pierwsza taka rzecz, którą sobie teraz wprowadziłam, to jest intensywna pielęgnacja włosów. Słuchajcie, wiele, wiele lat temu miałam takiego fisia na punkcie moich włosów. To było, jak się przeprowadziłam do Warszawy świeżo, czyli jakoś 9 lat temu. I nakładałam sobie różne mikstury, jaja, oleje kokosowe, różne, różne rzeczy. Ogólnie wychodził z tego dramat. Jakoś tak robiłam to bardzo nieumiejętnie, nie było żadnego fajnego takiego źródła dla mnie włosowego.
I bardzo się zraziłam do tych wszystkich metod, czy to domowych, czy niedomowych. W ogóle u mnie to przynosiło odwrotny skutek. Natomiast teraz na Instagramie odkryłam świetny profil dziewczyny, której nick brzmi kosmetyczna hedonistka. Ona ma w 100% włosom poświęcony blog i Instagram i naprawdę świetne poleca rzeczy, które można robić dla swoich włosów. Prześledziłam całego jej bloga, wypisałam sobie, co należy robić, jakie kosmetyki stosować i te wszystkie rzeczy sobie zamówiłam i od dzisiaj zaczęłam ich stosowanie, także może też takim dobrym pomysłem byłoby, gdybym się zgłosiła za miesiąc albo dwa do Was i pokazała, jaka jest różnica. Moje włosy są dosyć fajnymi włosami, ale zawsze może być lepiej.
I'm sexy and I know it.
Ogólnie ta cała zabawa z włosami jest bardzo czasochłonna, no i też często przez wiele godzin ma się coś na głowie, z czym niekoniecznie powinno się wychodzić, także właśnie dlatego uważam, że to jest idealny czas, żeby się za to zabrać. Daria, bo to właśnie o jej blogu mówię, pisała, że pierwsze efekty widzi się mniej więcej po miesiącu, czyli no sporo czasu, a takie już większe, fajne efekty widać po 2-3 miesiącach, czyli idealnie. Słuchajcie, nie chcę się bawić tutaj w wróżenie z fusów.
Magic.
Natomiast mi tak intuicja podpowiada i też po tym, jak po prostu patrzę i analizuję sytuację w innych krajach, które przechodziły przez to, przez co my teraz przechodzimy, no to tak zakładam, że jednak do czerwca sobie w domu posiedzimy. Oczywiście mam nadzieję, że będzie to krócej. Może właśnie nagle z dnia na dzień ten wirus zniknie, przyjdzie słońce i on po prostu pryśnie. Natomiast tego nie wiemy. Wolę nastawić się na dłuższy okres i potem ucieszyć się i pozytywnie dać zaskoczyć, jeżeli to jednak będzie krócej. Na razie nastawiam się na to, że jednak jeszcze miesiąc, dwa będę siedzieć w domu. Także wracając do tych włosów, idealny czas, idealny. No i słuchajcie, rzeczy, które kupiłam, jest tego <laughs> naprawdę bardzo dużo, więc zobaczymy, jak mi się uda. Jestem bardzo zdeterminowana, żeby moje włosy wyglądały lepiej, to znaczy, żeby było ich więcej, żeby były lepiej nawilżone, bardziej błyszczące, takie jak u Darii. Daria ma przepiękne włosy, zresztą też pokazała takie zdjęcie przed i po. No nie były one faktycznie w najlepszej kondycji, ale tym właśnie bardziej pozwala mi to uwierzyć w to, że można te swoje włosy zmienić bardzo tymi wszystkimi sposobami. Zobaczymy, jak to się uda. W każdym razie to, co wyczytałam, to to, że na pewno hiperważne jest olejowanie włosów. I dlatego, w ogóle wszystkie te rzeczy, które kupiłam, kupiłam w jednym sklepie.
To nie jest sponsorowane, po prostu w sklepie Strefa Urody, zaraz Wam powiem, Strefa Urody. W sklepie Strefa Urody znalazłam większość produktów, które Daria wymieniła, które trzeba mieć. Jeszcze idzie do mnie jedna maseczka, ale ogólnie mam już 99% rzeczy. No i właśnie, olejowanie będę robiła przed każdym myciem wedle wskazówek Darii. Kupiłam dwa olejki. Oba to są olejki marki Nacomi. Jeden to jest Sweet Almond, czyli słodki migdał, a drugi to jest Cotton Seed Oil, czyli oliwka z bawełny. Podobno obie są świetne, także już dzisiaj sobie zaaplikowałam na włosy. Powinno się z tym spać. Mnie to trochę przeraża, bo po pierwsze mam wrażenie, że wybrudzę sobie absolutnie całe łóżko, całą pościel tym, na co nie mam ochoty. Plus boję się, że śpiąc w czymś takim, jednak jak sobie ubrudzę tę poduszkę, to przeniesie mi się to w ciągu nocy na twarz, a to raczej dla skóry twarzy nie będzie dobre, także będę olejowała w ciągu dnia przed każdym myciem, czyli tak co 2-3 dni będę myła głowę. No i zobaczymy, to podobno ma rewelacyjnie zadziałać. I jeszcze to, co Daria poleciła, to jest, żeby kupić sobie taki żel aloesowy, żeby dodatkowo wzmocnić to olejowanie, to zanim nakłada się olej, to będę nakładała jeszcze ten aloes. Poza tym kupiłam jeden z szamponów, które Daria polecała i to jest marka Vianek. Szampon nawilżający do włosów suchych i normalnych, taki bardzo naturalny. A, i to co ważne, to jest coś, co akurat robiłam. Jedna z niewielu rzeczy, które robiłam od bardzo dawna, czyli peeling skóry głowy. Pokazywałam Wam, że ja często miałam właśnie takie peelingi w płynie i sobie pipetą nakładałam i to u mnie świetnie się sprawdzają te peelingi, bardzo Wam je polecam. Teraz kupiłam coś nowego i to jest w takim opakowaniu, więc to już nie będzie takie płynne. Poza tym kupiłam coś, co Daria mówi, że jest rewelacją, czyli marki L'Oreal Mythic Oil. I to ma być serum do włosów, taki olejek. To nie ma nic wspólnego z olejowaniem. To po prostu jest taka w ogóle na bazie silikonów oliwka, którą po wymyciu daje się na włosy. Jeżeli w ogóle chcecie, to mogę z Wami przerobić krok po kroku, jak te rzeczy będę nakładała, jak to wygląda, czyli mogę zrobić taki całkiem osobny film, bo tutaj po prostu chcę Wam tylko pokazać, co kupiłam. Poza tym kupiłam coś, z czego nie korzystałam nigdy w życiu, czyli wcierkę. To jest akurat wcierka marki Vianek, też polecana przez Darię. Tonik wcierka do skóry głowy i to ma pomóc na porost włosów i też fajnie ma działać na skórę głowy, więc jeżeli macie problem z łupieżem czy ze swędzeniem skóry głowy, to to podobno też ma z tym pomóc. No i mi chodzi głównie o to, żeby włosów było więcej. I ostatnia rzecz, którą kupiłam, to już nie było w tym sklepie Strefa Urody, tylko po prostu w spożywczaku i to, słuchajcie, jest galaretka.
Marki Winiary o smaku agrestowym. Ją kupiłam z myślą o laminowaniu włosów. To też właśnie Daria pokazywała u siebie na Instagramie, że za pomocą galaretki, wody i maseczki laminuje sobie przepięknie w domu włosy. Także ja też zamierzam to robić. No i co, będę Wam dawała znać. Jeżeli chodzi też o dbanie o siebie w tym czasie naszym kwarantannowym, nie mam lakieru nigdzie, ani na rękach, ani na stopach. Uważam, że to jest czas taki do tego, żeby wszystko nam odpoczęło, nasza skóra, nasze ciało od tych wszystkich rzeczy, które nakładamy, więc tak naprawdę tylko moje włosy przeżyją rewolucję, jeżeli chodzi o ilość kosmetyków, bo ta się znacznie zwiększyła. Natomiast cała reszta ja też na co dzień się nie maluję. Ale żeby właśnie pozostać przy zdrowych zmysłach, maluję się do spotkań towarzyskich, które mam teraz no dosyć liczne, wideokole tak zwane, czyli właśnie spotkania ze znajomymi. Nikt do mnie nie przychodzi, tylko po prostu wideokol, działa to idealnie. Miałam już wiele takich spotkań, czy to grupowych, czy to w mniejszym gronie i super, bardzo Wam to polecam. Okej, poza tym, że właśnie pielęgnacja włosów to będzie teraz u mnie istne szaleństwo, to też zmieniłam moje podejście do ćwiczeń. Jak wiecie, ćwiczę sporo, ćwiczyłam przed tą całą sytuacją. Nawet ostatnio kręciłam dla Was film o tym, co jem i jak ćwiczę. W tym filmie mówię o tym, że ćwiczyłam tak średnio co drugi dzień. Teraz stwierdziłam, że intensyfikuję moje ćwiczenia i ćwiczę codziennie. Tak. Okazuje się, że wcale nie jest to takie trudne, jak się nie wychodzi z domu, naprawdę da się znaleźć na to czas. Po prostu wstaję o tej samej godzinie, o której bym wstawała normalnie do pracy, tylko zamiast nakładać makijaż, wymyślać strój i tak dalej, i tak dalej, ja sobie ćwiczę wtedy jogę i ćwiczę z Gosią Mostowską, którą mi poleciłyście na Instagramie, za co bardzo dziękuję. Z Gosią ćwiczy mi się fenomenalnie. Ja ćwiczę zawsze godzinę, co najmniej jogę. Gosia nie ma takich, przynajmniej jeszcze nie trafiłam, godzinnego filmu z ćwiczeniami, dlatego zazwyczaj otwieram sobie trzy różne jej filmy i robię sobie najpierw taką bardziej intensywną jogę, potem bardziej rozciągającą, a na koniec już po godzinie ćwiczeń jogowych idę na obritrek. Słuchajcie, mój pomysł był taki, żeby obritrek sobie wypożyczyć, bo są wypożyczalnie, gdzie możecie pożyczyć obritrek, rowerek stacjonarny i całą masę innych rzeczy. Natomiast wtedy, kiedy się za to zabrałam, okazało się, że wszystko już jest, praktycznie wszystko wypożyczone. Ale wtedy stwierdziłam, kurczę, że może właśnie znajdę taki obritrek sobie na Allegro i znalazłam. Wydałam łącznie z przesyłką 450 zł, czyli wydaje mi się, że całkiem nieźle, szczególnie, że te w wypożyczalniach właśnie na 3 miesiące koszt to był jakoś średnio 300 zł.
Teraz mam obritrek swój, już nikt mi go nie zabierze. No i właśnie po tej mojej jodze jeszcze sobie siadam na jakieś 20 minut na obritrek. A poza tym też te moje codzienne ćwiczenia wynikają z tego, że no słuchajcie, naprawdę teraz ruszamy się bardzo niewiele. Dużo mniej niż byśmy się ruszali na co dzień, jednak chodząc po świecie normalnie. Dlatego stwierdziłam, że chcę ćwiczyć codziennie, żeby naprawdę nie tracić tego, co wypracowałam przez ostatni czas. Plus stwierdziłam, że nie, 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 nie. Forma bikini będzie w tym roku najlepsza ever, jaką miałam, także zaciskam poślady i ćwiczę codziennie. Plus jeszcze wyznaczyłam sobie kolejny cel w tych ćwiczeniach, a mianowicie jest to rozciąganie mojego ciała. Ja ćwiczę od bardzo, bardzo dawna ogólnie, z mniejszą lub większą intensywnością, ale od wielu lat. Natomiast teraz przez ostatnie 2 lata tak naprawdę ostro się do tego zabrałam i są tego super efekty. Natomiast jeżeli chodzi o rozciągnięcie, to ciągle nie jestem dostatecznie według mnie rozciągnięta. Nie potrafię zrobić skłonu takiego, wiecie, żeby naprawdę się położyć. Jest teraz i tak dużo lepiej niż było dzięki temu, że ćwiczę, natomiast ciągle nie jest to taki poziom zadowalający. Dlatego też właśnie na te 2 nadchodzące miesiące tak sobie wymyśliłam, że chcę się fajnie, mocno rozciągnąć, tak jak nigdy dotychczas i być w stanie zrobić taki skłon. Więc to jest taki mój cel sportowy. Poza tym też kolejna rzecz, którą sobie, może nie to, że wdrożyłam na nowo, tylko zintensyfikowałam, to jest medytacja. Opowiadałam Wam, że od jakiegoś czasu medytuję i faktycznie odkąd jest kwarantanna, medytuję codziennie 15 minut codziennie rano. I bardzo pięknie uspokaja to moje myśli. U mnie myśli biegają po prostu, jest ich strasznie dużo i pędzą na wszystkie strony, więc ja rano jak się budzę, to po prostu jestem... I to nawet nie jest ze względu na tę sytuację obecną, tylko po prostu ja tak mam, że jak się budzę rano, mam milion myśli, muszę zrobić to, muszę zrobić tamto, muszę kupić to, muszę pojechać tam i muszę to ogarnąć, po prostu, żeby być spokojniejszą, bo taki natłok myśli nie jest dobry. Także właśnie rano, wtedy kiedyś tak obudzę, idę sobie pomedytować i to jest zbawienie, więc to też Wam bardzo polecam. Nie jest to nic trudnego, nie potrzebujecie do tego żadnego sprzętu, po prostu siąść i medytować. Można sobie poczytać o tym. Polecałam Wam kilka apek na telefon, które też mogą z tym pomóc. Jedyna nowość, jeżeli chodzi o medytację, którą sobie kupiłam, taki gadżet, ale myślę, że bardzo przydatny, to jest mata służąca do akupresury. Po prostu macie matę, na której są takie malutkie kolce I to jest bardzo fajne, dlatego że rozluźnia Wam to ciało. Jest to taki masaż, powiedzmy automasaż dla Waszego ciała. Więc jeżeli na przykład bolą Was plecy, a ja zauważyłam, ponieważ w domu no nie mam bardzo wygodnych krzeseł do pracy, raczej mam takie plastikowe z Ikei, no i zauważyłam, że już trochę plecy zaczęły mnie boleć. Dlatego właśnie kupiłam sobie taką matę i na niej też kładę się codziennie 20-30 minut. To też bardzo fajnie pobudza krążenie i też to bardzo pomaga się wyciszyć, zrelaksować. Tak jak powiedziałam, jest to automasaż, więc bardzo dobrze się po tym czuję, więc też ta mata zdecydowanie jest świetną sprawą. Ostatnia, ale nie mniej ważna od tych poprzednich, to jest to, że chciałam ten czas wykorzystać, słuchajcie, na naukę i na doskonalenie samej siebie, wykorzystać na pracę nad samą sobą. Odkryłam, że uniwersytety amerykańskie, te z Ivy League, czyli z tych najlepszych uniwersytetów amerykańskich typu Harvard, Yale, mają dostępne bardzo dużo teraz za darmo online kursów różnego rodzaju i zamierzam bardzo dużo z tych kursów sobie teraz przerobić. Zapisałam się m.in. na kurs o szczęśliwości. To był jeden z najbardziej popularnych, nie, nie jeden z najbardziej, najpopularniejszy kurs Yale, jaki był kiedykolwiek. Ludzie się na to zapisują naprawdę masowo i są zachwyceni efektami. W dużym skrócie jest to taki kurs właśnie o tym, jak być szczęśliwym, jakie są mity odnośnie tego, co daje nam szczęście, a jakie faktycznie są sposoby na to, żeby to osiągnąć. Oczywiście jest to kwestia praktyki, no bo też jeżeli jesteście dosyć samoświadomi, to pewnie wiecie, domyślacie się, co to szczęście daje, natomiast chodzi o to, żeby to wprowadzać w życie, praktykować codziennie. I ja właśnie ten kurs się zapisałam, tak jak powiedziałam, on jest darmowy, będzie trwał 10 tygodni i poza wykładami takimi właśnie wideo też będę miała różne zadania do przerobienia, będę też mierzyła poziom mojej szczęśliwości, czy on się faktycznie zmienił, czy nie wiem, czy spadł, czy wzrósł. Także też teraz takie testy wykonuję psychologiczne pod tym kątem i jest to też bardzo, bardzo fajna zabawa. Także jeżeli nie ten kurs, to przejrzyjcie sobie inne. Jest teraz cała masa dostępnych kursów właśnie tych Ivy League, też Harvardu i innych, także na pewno każdy coś dla siebie znajdzie, a myślę, że no, jest to coś, co warto teraz wykorzystać. No i co, słuchajcie, to były wszystkie rzeczy takie, którymi chciałam się z Wami podzielić. Dajcie znać, co Wy robicie, żeby nie zwariować, żeby mieć poczucie, że jednak ten czas jakoś jest wykorzystany. Dajcie znać, czy z tych rzeczy, które ja wymieniłam, do czegoś Was zachęciłam, do czegoś Was zainspirowałam, czy będziecie to robić. No i nic, bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!